Punkt dotyczący określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości wywołał na dzisiejszej sesji najwięcej emocji.
Jak pozostali mieszkańcy, jesteśmy też mieszkańcami tego miasta i wiadomo, że jakiekolwiek podwyżki no nie cieszą się radością, ale należy zauważyć, że podatki to jest jedno z głównych źródeł pokrycia finansowego realizowanych wydatków budżetu gminy, więc one no, muszą siłą rzeczy następować, szczególnie w sytuacji dzisiejszej gospodarczej.
Czyli wyższej inflacji i wzrostu pozostałych kosztów, przekonuje radna Stalęga.
To nie są maksymalne stawki, jeszcze jest rezerwa, tak, do stu procent.
Bo te w przypadku podatku od nieruchomości są w Pile na poziomie osiemdziesięciu procent stawek maksymalnych. W uzasadnieniu uchwały wyliczono, że w przyszłym roku właściciel mieszkania o powierzchni czterdziestu pięciu metrów kwadratowych zapłaci w skali roku o trzy złote więcej niż dotychczas. W przypadku domu jednorodzinnego o powierzchni stu metrów kwadratowych różnica ta będzie wynosiła około sześć złotych.
To jest wprowadzenie w błąd. Ja liczyłam na swojej nieruchomości, to jest już około siedemdziesiąt złotych. Jeśli ktoś ma budynek gospodarczy, to są następne kwoty. Już słyszeliśmy tu na sesji dziesięć złotych za metr kwadratowy. I jeśli to dotyczy pełnej rodziny, która ma zatrudnienie, to jak cię mogę, ale są przecież w naszym mieście starsi ludzie.
Pełnej zgody wśród radnych co do podwyżek nie było. Za zagłosowało czternastu radnych, trzech było przeciw, a dwóch wstrzymało się od głosu.